w kolejnej części vloga ze Stanów. My już jesteśmy w trasie, właśnie zrobiliśmy sobie pierwszą przerwę. Zmierzamy do kawkę. Jedziemy do Las Vegas. Mamy już wynajęte auto, więc jest to bardzo, bardzo, bardzo wygodne. To jest nasze auto. Wujat z Ameryki, właśnie auto. Ma dwa the oh, Zawsze chciałam zrobić zakupy w Walmartie i właśnie idziemy Jesteśmy w Las Vegas i Lecimy coś kupić do jedzonka Halloween, patrzcie ile tu jest rzeczy halloweenowych Te picze takiego youtubera, ale zapomniałam jego imienia Piotrek by mi się tu przydał A zapas jakby ktoś chciał Tyle tu jest kaw i starbucksów Ja sobie wzięłam kawkę, pumpkin spice latte i takie Reese's Jest tu mega problem z bezbutonowym pieczywem Jedyne co udało mi się znaleźć to takie rice Jeszcze udało mi się znaleźć czekoladę Reese's Jakie owocki Na patyczku Uuu, z karmelkiem Gotowe owocki, jak zawsze za granicą Ale też mamy gotowe warzywa My Już w pokoiku uh. Szkoda, że ta szyba jest brudna, bo średnio to widać Ogromne kasyno, które akurat mamy w hotelu Tu praktycznie każdy hotel w centrum ma właśnie kasyno I tu jest kasyno po prostu na kasynie Jak to mocno wygląda tutaj Wyszliśmy sobie na zewnątrz Ale wiecie co jest najgorsze? Że kropi Ta restauracja Heart Attack z tymi pielęgniarkami Wsadziłam przed chwilą mojego pierwszego dolara i ostatniego, bo ja nie lubię takich rzeczy. Ja po prostu nie rozumiem co tu się robi za bardzo. Na pamiątkę warto było, mam taką pamiątkę, że wygrałam 25 centów, a wsadziłam dolara. Tutaj można wejść od 21 lat i przed chwilą podszedł do mnie, tylko do mnie oczywiście jakiś pan i zapytał mnie o dowód. Także bardzo minutkowo, bo powiedział, że wyglądał bardzo, bardzo młodo i po prostu musieli sprawdzić Akurat mam 21 lat, i dzięki temu mogę tutaj sobie normalnie wchodzić. I dzięki temu mogę nocować w tym hotelu. Ja taki mamy właśnie widok z pokoju. Nasz hotel nazywa się Plazon, chyba jest taki połączony, że ma dwa budynki. Tam jest jakby taka ulica główna, tam jest bardzo, bardzo dużo kasyn, muzyka. Tam jest naprawdę mega, mega głośno. Byliśmy tam wczoraj. Tutaj Wam też ponagrywałam. Naprawdę fajnie tu wygląda. Wieczorem jest tutaj cudowny efekt, ale według mnie właśnie tak na jeden dzień, żeby zobaczyć. Jedziemy dalej. Mój wujek jest tutaj. Tutaj takim organizatorem i on te wszystkie nazwy miejsca ogarnia także jakby nie wiedziała gdzie teraz się wybieramy to się do Was odezwę ale naprawdę się bardzo ekscytuje tą podróżą napis Las Vegas Nevada tutaj kolejka niestety spora i tu lotnisko Marek mówi, że to jest miejsce z GTA. Ja tego miejsca akurat totalnie nie pamiętam, ale gigantyczne to jest tu jeszcze most. Ja cię kręcę. Arizona time. Kochani, wiecie jaką drogą teraz jedziemy? 66. Tak, to jest ta druga. Ale naprawdę fajna dzielnica taka amerykańska. Oh. No taki model z filmu. Tak wygląda właśnie nasz motel że wiecie, jest wyjście z pokoju i taki łączony wspólny balkon. Na pewno widzieliście takie motele na filmach. W tym hotelu jest basen, jacuzzi i śniadanie rano. No i patrzcie, Road 66, idziemy sobie po niej teraz i szukamy czegoś do jedzonka. O, widzę, że Marek już tam zagaduje do kogoś. Głównie ludzie tutaj są naprawdę bardzo mili i zagadują! Bardzo sympatyczni ludzie, bardzo bardzo kontaktowi. Tutaj jest zigzek połączony ze złomkiem. Ogólnie to jest taki klimatek z tego filmu. Znaczy z tej bajki nie filmu. Mam belgijskie fryty, tu burgery, tu burgery. Klimaci to muzyczka. Jemy. Nasz dzisiejszy przystanek, czyli Grand Canyon. Jak to wygląda w ogóle? No żywo, no to naprawdę wygląda niesamowicie. Proszę bardzo. O oh. tych hengionach są zawiasy, trzeba schodzić. Jest tu ciasno, ale warto, bo naprawdę bardzo ładne widoczki. I zostaliśmy na samym końcu. Teraz, tak ładnie wygląda, bez ludzi. Gdzie my jesteśmy na. Jak to jest podkowa, tak? Podkowa. Łołot. Ludzi, tu jest po prostu masa. No naprawdę. Kolos. I zachodzik słońca. My już dzisiaj jesteśmy w sumie ostatni dzień w Arizonie, będziemy wracali do Las Vegas. Jeszcze zatrzymaliśmy się na takim wspaniałym widoczku. Daję wam update'a, że bardzo podoba mi się taka właśnie objazdówka, że ciągle się przemieszczamy, coś robimy, śpimy w innych miejscach, bardzo fajne przeżycie. No i my wróciliśmy do Las Vegas i zgadnijcie na jakiej, na jakiej części wylądowaliśmy. Francuskiej. Tutaj mini wieża Eiffel. Jest dosyć spora, ale wiadomo, o wiele mniejsza, ale nie mieści się tutaj w kadrze. Powiem wam, że naprawdę ładnie to wygląda. Ale ładne, te kasy, piękne. Tutaj widać cały Las Vegas. Wyjechaliśmy na taką wieżę, co ma 108 pięter I ogólnie te szyby są takie kośne. J. Piętro, ale ładnie tu wygląda Są rollercoastery normalnie w całym Ja myślałam, że Mara mnie wkręca Nie, nie wierzę w to Kto się na to godzi? Ale widzicie to jak tam jest wysoko? Oni tu się kręcą normalnie Nie, wariaci My Dzisiaj w ogóle spaliśmy u kogoś w domu, przez Airbnb wynajęliśmy ten pokój i tamto tamtym jest Marek i Ania. Sorry, że tak szepczę, ale nie niektórzy jeszcze śpią i nie chcę wszystkich obudzić. Ułożyłam łóżeczko z babcią i tak to wyglądało. Tu jest garderoba, ale jesteśmy tutaj tylko na jedną noc. O, i ta pani ma taką pyszną, pyszną kawę. Przepraszam, no to już moja druga. Patrzcie na ten amerykański domek. Właśnie tutaj spaliśmy. Ta ulica jest też taka, wiecie, Amerykańska tu jakieś kampery. Wejdźmy do środka. Cudowny dom nam się tutaj trafił. I też bardzo fajna rodzinka. <grystanie> Zasło mi tak w ustach. Jest chyba z 35 stopni. Jesteśmy na Death Wall. To jest jeden z kilku tam punktów. Z tego coś dowiedziałam. Wujka. Zobaczcie na tablicy jest dokładnie w tej Dolinie Śmierci Patrzcie jaka tu pustynia jest w ogóle Pierwszy raz widzę coś takiego Jest tak gorąco O 39 Kurde To nie aż tak dużo Jest tu tak gorąco, że ptaszek się schował w cieniu Malutki Wkroczyłam na pustynię, zobaczcie Tu jest normalnie piach Nie wiem co się dzieje po prostu To że mam czapkę, dotknijmy piachu Oh, ale gorące Ja ci się kręcę, no nie sądziłam, że ja będę kiedykolwiek w życiu no, na takiej pustyni Proszę bardzo, ja na pustyni Słońce centralnie nad nami oh, Mamy tu specjalnie wybiegłam z auta 41 stopni Jesteśmy w parku Sekwoja. Tutaj są olbrzymie, olbrzymie drzewa Patrzcie na to ogromne drzewo Tu marek dla porównania, tu drzewo Marek, drzewo. Ja i, tak duży. I tutaj jest, uo wow, maso takich gigantów. Ale w kamerze to wydają się małe te drzewa. No. Sentinel. No to jest bardzo ładna. No no, Giant <laughs> Forest. Przejścia w drzewku. Oni teraz dużo osiągnęli, teraz siedzą razem, dzie to dziecko uczy, wiesz, walki. Tam jest naj najwyższe, tak, najwyższe drzewo na świecie. To nie są przelewki. A 3000 lat. Kurde. sporo. Mamy Shermana gigantycznego. No, no, dzisiaj, bujasek sobie zapoda takiego burgera. Patrzcie I Są zakupki i ile tutaj mają smaków tych halotop, tych lodów Mój ulubiony dział, czyli książki Zobaczmy, co oni tutaj mają ciekawego Tą książkę, co wziąłem, już mi się kończy, więc potrzebuję jakąś nową Polish Girl Siema kochani, dzisiaj mamy Yosemite Park kaszek słodki Zaczynałem się już pierwsze widoczki. Kolejny punkcik. Wygląda jak obraz. Spójrzcie tylko na tego wielko luda. A tu drugi gigant. Tutaj to jest mocno, mocny widok w dół. W Polsce chyba nie ma. Patrzcie, jakie mamy dzisiaj garden tutaj, taki taras w hotelu. Pozostawiamy tu tylko jedno noc, bo jutro jedziemy do San Francisco. Wow, to jest w ogóle basen, z którego nie skorzystamy. Francisco I zaczynamy nasz trip od zwiedzenia więzienia Alka. Alka to coś takiego. Tutaj widać całe San Francisco i tam jest właśnie most. Sam Jesteśmy w takim miejscu nadmorskim, przy Molo, przy Marinie, bo właśnie tutaj było to więzienie. Ja sobie idę kupić jakieś pamiąteczki. I mamy! Widzimy most. Pięknie. Przyjechaliśmy mostem na drugą stronę I tutaj tutaj teraz całe San Francisco Zobaczcie podjechaliśmy jeszcze w jedno miejsce Z którego przepięknie widać tutaj most I tutaj da się wejść Po schodkach normalnie Jeszcze bliżej Tak to się prezentuje na moim Instagramie Oczywiście zobaczycie foty z tego miejsca Bo naprawdę pięknie wyszły A Marek w ogóle się kolorysty się You move the clouds to stop me from hitting the ground Kochani, zgadnijcie, gdzie idziemy. Idziemy do siedziby Apple. I tu jest tak mega, mega nowocześnie I właśnie to jest ta siedziba Apple w Dolinie Krzemowej. Ogólnie, właśnie ta Dolina Krzemowa, to tutaj są siedziby wszystkich takich topowych, topowych marek. Tutaj widzę kolejka. Tutaj, 14, strasznie mi się to na fioletowe podoba. No i tak to wygląda w środku. Niedługo zamykają, wpadliśmy tak tylko na zakończenie, bo jest to tylko do 18. Tu można nawet sobie kupić pamiąteczki, koszulki i zamawiamy sobie kawę. Tutaj wybieramy sobie na iPadzie, i potem się płaci. I tutaj robią. Króciutki przystanek na plaży. I my jedziemy już w kierunku Los Angeles, ale mamy trochę do przejechania, więc jeszcze zrobimy jeden przystanek. Na pewno będziemy w Malibu, i właśnie już potem wracamy do Los Angeles. A z Los Angeles mamy samolot powrotny. Zostało nam jeszcze 5 albo 6 dni tutaj. Przyjechaliśmy na dwa tygodnie, więc strasznie szybko to mija. Jedziemy dalej, bo ja się boję tego pana Tutaj bardzo dużo jeździć aut tego typu, właśnie takich pick-upów, widoczki. Właśnie jedziemy wybrzeżem w stronę Los Angeles, więc będziemy mijać właśnie takie miejsce. Zobacz na ten dom tutaj, jak na takiej skalę. Zatrzymaliśmy się tutaj. Zobaczcie, jaki to jest widok. Nie Przepiękny piękny kolor wody. Jedziemy sobie taką traską, więc widzimy takie góry i widzimy ocean. Kolejny most, kolejny widok. Ten jest chyba, ten jest chyba większy, co nie? Bigsby Bridge. Bridge. Bigsby Bridge. Bridge. Amerykańska droga z filmu. Fajnie, bo jest dużo takich zjazdów, gdzie można się właśnie zatrzymać i popodziwiać. Zeszliśmy na wodospad, wyobrażałam sobie taki gigantyczny, a jest taki malutki, dziecki strumyszek. To wszystko jest tak udogodnione, że można elegancko podjechać autem i du dużo się nie chodzi. A widoki naprawdę bardzo ładne. Tu sobie można usiąść i mieć taki widoczek. Patrzcie co niechcący w robić, Jaka tam się idzie jak szybko W ogóle przypadkowo, Marek widzieliśmy międzyzdroje kalifornijskie, pismo, flaga oczywiście Prawie nie są flagi Marek oczywiście Wieje normalnie jak w Polsce, jak w międzyzdrojach Tylko ładniejsze widoki są Teraz widok jest najpiękniejszy, bo jestem ja Wyszliśmy dzisiaj do bardzo ładnej miejscowości i tutaj w ogóle jest strasznie dużo takich duńskich, kopenhackich sklepików, więc wydaje mi się, że to jest jakaś specjalna duńska dzielnica. Jesteśmy dzisiaj w Malibu. Idziemy na pierwszą plażę, ponieważ tutaj jest bardzo, bardzo dużo plaż, ale chciałam Wam tylko pokazać to miejsce. Kojarzy mi się strasznie z H2O. Jak tutaj wiecie, te srenki sobie leżały. Tak to wygląda od dołu. Tam jest bardzo ładnie, nie wiem czy to apartamencik czy dom, ale ładnie to wygląda. I widzicie, to wygląda normalnie jak z H2O. Oj Tutaj takie przejścia słodziutkie. Tak się wchodziło. Dosyć samo. Także dotarłam do Malibu. Zobaczymy jeszcze jak inna plaża, ale ta bardzo ładna No słuchajcie, wykąpałam się i są to tak ogromne fale, że tak jak widzicie całą mnie Fala zakryła mnie całą i popatrzcie, to jest kolejna plaża. Ogólnie jest to ogromny problem z zaparkowaniem przy takich ładniejszych plażach nie było w ogóle gdzie zaparkować. Tak wizualnie średnio mi się podoba ta plaża, szczerze wam powiem, ale mamy tu parking i dużo, dużo miejsca, żeby się rozłożyć, popalać i wykąpać. Totalnie inaczej wyobrażam sobie Malibu, jakoś nie zagłębiałam się w ten temat, jak to wygląda. Tu jest po prostu mnóstwo takich plażyczek. Niektóre ładniejsze, niektóre wyżytsze, wiadomo. Słynne budki ratownicze są. Widok na góry. Tutaj mamy dużo takich klifów i na niektórych klifach są takie piękne posesje, piękne domy. Taki ładny, różowy taki domeczek, tutaj normalnie drogi. I like it like this. I'll be rolling. Kolejne miejsce odhaczone, Target Zawsze kochani chciałam być w tym sklepie Wiem, że to takie wiecie Po prostu zwykły sklep Ale on jest tak popularny I zawsze chciałam po prostu tu być W mokrych włosach Mam nadzieję ogólnie, że kupię jakąś książkę Mam dosłownie ostatni chapter. Pierwsze co widzę to ubrania Zobaczmy co mam ciekawego Nawet nie wiedziałam, że tutaj mają takie działy Jej, słuchajcie sukces zrazu tu książki Ale oby były jakieś takie co mnie ciekawią O, tą chcę przeczytać, ale mam ją już w Polsce Patrzcie na no te śliczne kubeczki Naprawdę jest tu wszystko Dosłownie, a ja sobie brałam taką książkę, zaczęłam ją czytać na telefonie, ale ja wolę jednak papierową wersję, więc wziąłam taką, miami oczywiście Starbucksik. Tutaj też przed wejściem można sobie kupić Starbucksa. Ja tutaj najmniej sobie widzę, właśnie Starbucksowych rzeczy i z masą orzechowym. Wieczka, moi drodzy, dzisiaj zaczynamy dzień, już wróciliśmy do LA. Będziemy tutaj już do końca naszej podróży. Dla tych, co oglądali, powinniście kojarzyć ten. Dom z szybkich i wściekłych. Ja niestety nie oglądałam tego filmu, więc nie jestem Wam w stanie powiedzieć, czy to jest tak jak w filmie, czy nie. Dajcie znać, czy kojarzycie, czy oglądaliście. Tu też market z tego filmu. Marek nagrywa, mówi więcej o tym, on się zna. Zobaczcie na tą drogę, ile tutaj jest śladów po driftach. Tam widać miasto, te wysokie wieżowce. No i drodzy, jak będziecie walej, to polecam tutaj sobie wejść w to miejsce do obserwatorium Griffin. Tam do środka można też wejść. No i kurde, tutaj jest ładny widok. W, w chmurkach by było. Nałożyłam koszulkę. I tu Los Angeles, yes. You maybe. Weszliśmy na taką uliczkę sklepów takich streetwearowych Fajna ulica, co? Zakutki zrobione. Patrzcie, udany shopping dzisiaj. Pokażę Wam potem. Tutaj kupiłam jedne buciki i jedną koszuleczkę. w takim super outlecie. Ogólnie to jest bardzo, bardzo ogromne, więc nie da się tego przejść, chyba że cały dzień trzeba by było na to poświęcić. Jest to naprawdę sporo takich markowych sklepów, trochę mniej znanych. Mają bardzo dużo promocji. O, i dzisiaj idziemy do Universal Studio. Z minionek? O Tu jest minionek, jak właśnie najbardziej, do dodam po minionki. O, jak super! Jedziemy pustem cały za nas. Hello! Jesteśmy o 8.30. Zobaczcie tutaj Hogwarts, jesteśmy w Hogwardzie. Zima jest tu. Minion cafe. Ale pusto nie ma minionków Idziemy na miniony! Minioneczki, proszę bardzo. Ja ledwo żyję, powiem wam. Momentami jest mi tak niedobrze, ale się trzymam. Więc jest Hello Kitty, tam normalnie Hello Kitty stoi, można ze zrobić zdjęcia. Mam akurat torbę Hello Kitty. Pieniądze sobie słodziutką pamiątkę z Universal Studios, tutaj z Hello Kitty. Fajna pamiątka, mega mi się spodobała. I'm It's a direct. And if you see this, has a little bit more of a European feel to it. Hmm. Hejaczka, kochani moi, ostatni nasz wieczór spędzamy na plaży tutaj. Nic. Tutaj jest szept, szept pięknie się i te palmy, i ten skatepark, który wam tutaj pokażę za moment. No, coś cudownego, aż nie chce mi się wracać. Z drugiej strony tęsknię już za domkiem, za takim jesiennym klimatem i też tęskniłam się oczywiście za moją rodzinką. Doceniam te ostatnie momenty tutaj. Panie, to wygląda. No i żegnamy się z tym pięknym miejscem, ale na pewno tutaj jeszcze wrócę. Bye! Jemy no już na lotnisku i zaraz mamy lot. Szybkie takie tylko zakończenie z moją pierwszą kawusią z Dunkin' Donuts. Jeżeli ten filmik wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się w kolejnych filmikach. Pa!